Budowie gigantycznej farmy fotowoltaicznej w swoim sąsiedztwie. Obawy budzi między innymi oddziaływanie instalacji na środowisko. Przy przygotowaniach do inwestycji mogło dojść do złamania prawa. W jaki sposób, o tym w materiale Kamila Markiewicza.
Żegocin w gminie Nowy Korczyn. Mieszka tu blisko sto osób. Mieszkańcy tej małej miejscowości zaalarmowali, że w ich sąsiedztwie może powstać gigantyczna farma fotowoltaiczna. Na jej lokalizację mieszkańcy nie chcą się zgodzić.
Przypadkowo żeśmy się dowiedzieli o, od teściowej, że teściowa po prostu do córki zadzwoniła, że zaczęła się wycinka po prostu za moimi plecami. No i żona zaczęła po prostu szukać w internecie, co się dzieje właśnie w tej gminie. No i po prostu w ten sposób żeśmy do, doszliśmy do, do tego, że powstaje tutaj ta fotowoltaika.
Kontrowersje budzi fakt, że ten teren, jak informują mieszkańcy, znajduje się w strefie chronionego krajobrazu. Jest objęty także obszarem Natura dwa tysiące. Mieszkańcy obawiają się oddziaływania instalacji na środowisko.
Jeżeli na stu trzydziestu hektarach powstanie właśnie taka inwestycja, to, to nie, nie, nie miejmy nadziei, że to nie będzie szkodzić środowisku, a przede wszystkim ludziom.
Były tutaj siedliska bobrów, mieli tutaj swoje domki, tamy, rozlewiska. Było tu dużo żurawi, bo żurawie lubią takie wodne tereny. Dzikie gęsi, dużo saren.
A to nie wszystko. Na terenie planowanej inwestycji już wycięto kilkadziesiąt drzew. Mieszkańcy uważają, że było to bezprawne, wykonane bez koniecznych pozwoleń.
Szyte grubymi nićmi, no.
Mhm. Sprzeciw społeczny dotarł do władz gminy, które zawiesiły postępowanie dotyczące wydania warunków środowiskowych dla tej inwestycji. Pod lupę wzięto także to, czy właściciele działek mieli prawo do wycinki roślin pod farmę.
Komenda Policji, jak i również R D O Ś w swoim zakresie, w swojej kompetencji to postępowanie przeprowadzają. My też również na podstawie tych weryfikacji będziemy oczywiście się odnosić.
Do wyjaśnienia sprawy budowa farmy fotowoltaicznej na blisko stu trzydziestu hektarach koło miejscowości Żegocin, Górnowola i Ostrowce została wstrzymana. Kamil Markiewicz, informacje.
Decyzja zapadła. Zmniejszy się liczba łóżek.